Ok, miś czekoladowy, miś ciasteczko. Zasłaniamy. Następny, następny. Miś żelkowy, miś z miodzikiem. Zasłaniamy. Ale po jednym, najpierw ten. Miś w ogrodniczkach, miś dziecko. Zasłaniamy. Tutaj miś panda, miś śpiący. Ojej, nic się nie powtarza. Następne. Jedziemy dalej tu. Miś dziecko. Gdzie był miś dziecko? Brawo! Super! Następne. No weź.
To, to?
No, miś żelkowy. Gdzie był miś żelkowy? Nie, tu nie. Tutaj też nie. Dobra, tu jest miś żelkowy. Okej, następny. No dobrze, zjadłeś misia żelkowego. Bierzemy następnego. Miś w ogrodniczkach. Gdzie był miś w ogrodniczkach? Tutaj. Super, brawo. Następny. Miś pan, miś panda. Gdzie był miś panda? Smacznego, Jurku. Gdzie był miś panda? Brawo, super. Następny. Miś w szaliczku jednej skarpetce i miś śpiący. Pamiętasz, gdzie był miś śpiący? Super, brawo.
Ale
Następny. Miś z miodzikiem. Brawo! Następny. Miś idący w góry. Jeszcze nie było. I miś czekoladowy.
ja, ja troszkę spróbowałam tego miodu.
Mhm. Gdzie jest miś czekoladowy?
Gdzie? Nie wiem gdzie.
Nie pamiętasz?
O to, o tu?
Sprawdź.
A tu?
Brawo! Jest miś czekoladowy. Super. Teraz. Zły miś smutny.
Gdzie mi smutnej?
I miś smutny. <laughs> Ale mamy szczęście.
Poszły, poszły dwa.
Miś idący w góry. Gdzie jest drugi miś idący w góry? No sprawdź czy na pewno. To jest miś ciasteczko. Gdzie go znajdziesz?
Tu?
Nie, tu. No i tylko tu zostało. Brawo, okej. Następny miś z lodami i miś ciasteczko. Gdzie jest miś ciasteczko? Tam, super. A tutaj miś w szaliczku. Tu, świetnie. Miś z lodami i miś z lodami. Brawo!
Jeszcze, jeszcze raz zagrać.
Brawo dla tego pana. Okej.